Czas podsumować 2020 rok. Dziwny, ale dosyć aktywny. Od czego się wszystko zaczęło? Najpierw pojechałem na narty do Czech. Później się okazało, że to jedyny wyjazd w tym roku za granicę. Od pierwszego lockdownu dużo jeździłem rowerem. Ten rok zdecydowanie był pod hasłem zwiedzaj lokalnie. Zrobiłem filmik o Redmi Bandzie. Póki co moja jedyna wideo recenzja. Powróciłem na jezioro i zacząłem żeglować, ale wciąż dużo jeździłem na rowerze i latałem dronem. Gdy temperatura jeziora podniosła się odpowiednio, zacząłem również się kąpać. Nagrałem niejedne regaty, po czym wyjechałem w Karkonosze.
Jest bluza, jest dres.
Najdłuższy wyjazd w tym roku.
No i dotarliśmy na wodospad Kamieńczyka. Wow! Niesamowite. Trzeba tak, żeby nic nie było.
Wypiłem wodę ze źródła oraz wykąpałem się w górskim potoku.
3, 2, 1! Mamy to.
Jak zwiedzać lokalnie, to nie tylko Poznań, ale całą Wielkopolskę. Nagrałem największe regaty na Jeziorze Kierskim i piękny mglisty wschód słońca pod Poznaniem. Wyjechałem na kilka dni nad Polskie Morze, gdzie znowu dużo latałem dronem. Pobawiłem się w ogrodnika i grillowicza. Ale wciąż pływałem. Taka pasja. Wygraliśmy Błękitną Wstęgę Jeziora Kierskiego.
Mamy to!
Później przyszła jesień i szukałem dużo ciekawych miejscówek i kadrów. Wleciało dużo wschodów słońca.
I jest dociśnięcie pięknie w wykonaniu Aleksa.
W Polsce wybuchły strajki, protesty i technoblokady.
Pojechałem do Stobnicy zobaczyć tajemniczy zamek i stary kolejowy most. Spędziłem jeden dzień na Dolnym Śląsku w poszukiwaniu pięknych miejsc. Odwiedziłem Kościół Pokoju w Świdnicy, Zamek Książ i inne. A końcówkę roku spędziłem trochę spokojniej niż zawsze, bo bez podróżowania i bez różnych festiwali. Mam nadzieję, że 2021 nie będzie gorszy od 2020, bo ten, mimo wielu złych wydarzeń, wcale nie był taki tragiczny. Szczęśliwego i powodzenia w 2021.